W ostatnim moim filmiku mówiłam o rozkminie rozwojowej i chcę jeszcze dokończyć ten temat. Wiesz, co jest w tym wszystkim bardzo piękne? Że możesz zaobserwować siebie w zupełnie nowej reakcji na tą zmianę, która przyszła do ciebie znienacka i która jeszcze parę lat temu rozłożyłaby cię na łopatki, która spowodowałaby, że rozbiłabyś się na milion kawałków. Ale dzisiaj możesz spojrzeć na tę sytuację, która do ciebie przyszła, na to wszystko, co się wydarzyło, z zupełnie innej perspektywy. Dzięki rozwojowi jesteś w stanie właśnie to zrobić, spojrzeć z takiego dystansu i zobaczyć, jakie są dla ciebie teraz możliwości, co ta zmiana ci przynosi, do czego ta zmiana cię wzywa. Ale jeszcze wcześniej, najpierw musisz przepuścić przez siebie ten cały ból i te wszystkie emocje. Ty potrafisz już w tym momencie przyjąć je, zobaczyć, co one ci niosą za informacje, co one do ciebie mówią, jaki przekaz dla ciebie mają. Nie uciekasz przed nimi, nie bronisz się, nie upychasz ich gdzieś tam po kątach w swoim ciele, żeby ich więcej nie czuć. Jesteś w stanie to przyjąć, przeżyć, spojrzeć na wszystko z dystansu i zastanowić się, co tutaj się dla mnie wydarzyło. I bardzo często jest tak, że przychodzi do ciebie wtedy odpowiedź, że to jest właśnie dla mnie szansa, że ja teraz mogę się naprawdę rozwinąć, że ja mogę zacząć żyć tak, jak chcę, albo że potrafię wykorzystać tę lekcję, tę naukę, którą właśnie dostałam, do tego, żeby stworzyć coś bardzo wartościowego w swoim życiu.